Makijaż całej twarzy kosmetykami z T K Maxxa, część druga. Przejdźmy do bronzera i rozświetlacza. Mam tu takie duo z Catrice za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo podoba mi się odcień tego bronzera, bo nie jest on ani za ciepły, ani za chłodny. Myślę, że taki idealny do konturowania. Krzywdy sobie nim nie zrobicie, bo pigment ma słaby, nawet bardzo słaby. Musiałam się trochę namachać, żeby cokolwiek zostało na moim policzku. Ale koniec końców wygląda ok. Rozświetlacz. Uuu, piękny. Ten natomiast ma mocny pigment. Rozświetlacz sztos. Paletka Essence dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć był bardzo mały wybór, ale starałam się wybrać jak najbardziej neutralne cienie. Będzie to trochę powrót do dwa tysiące szesnastego roku, kiedy były modne takie pomarańczowe odcienie. Całkiem okej pracuje się z tymi cieniami, nie są jakieś mega suche, fajnie się łączą i do tego mają dobry pigment. Tusz do rzęs mam również z Essence, ale to tylko dlatego, że kosmetyków tej marki było po prostu najwięcej. Jest to tusz nadający objętość. Ja osobiście lubię maskarę z Essence i już widzę, że ten efekt bardzo mi się podoba. Tak się prezentuje porównanie stron. Ostatni produkt, czyli błyszczyk z Makeup Factory. Niestety na produktach do ust w T K Maxx dział się po prostu burdel, także musiałam wziąć coś najbardziej zabezpieczonego. Ale on ma dziwny aplikator. Patrzcie, to dosłownie jak lakier do paznokci. Uuu, ma mocny pigment. Wygląda ładnie, kolor mi się podoba, ale ma dziwny smak i zapach. Mam nadzieję, że nie jest jakiś przeterminowany. Tak się prezentuje gotowy makijaż. Daj znać, jak Ci się podoba i obserwuj po kolejne testy kosmetyków.